Siemaneczko, widzę, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w grę o nazwie Glob Smash. <laughs> Muszę sobie zjeść kanapkę też, ale mm, to jest gra stworzona przeze mnie i w niej chodzi o to, żeby właśnie wszystko niszczyć za pomocą takich oto słodkich stworów. <laughs> Już tutaj mamy siedem różnych map, które stworzyłem. I można właśnie na, na różnych z nich grać i je niszczyć. Więc chciałbym wam pokazać trochę gameplayu, żebyście, żebyście mogli zagrać i wiedzieć, jak w to już zagrać, prawda? Dam jakby co, może link w opisie. I możemy zacząć. Proszę, to jest takie coś, mamy jakąś mapę, mamy tutaj chainy. I co możemy zrobić, to możemy spawnić takie. O, czasem mi się niestety psuje te A I, lecz i tak robią swoją robotę. Nie, można ich respić, ile się chce. I one często się bugują, na przykład ten działa tak jak powinien. Ten też działa teraz jak powinien, ten też. Widzicie? I one tak naprawdę w większości też niszczą te levele. I, I o to właśnie w tej grze chodzi, żebyś niszczył, możesz też spamować, ty możesz zresetować mapę. I proszę, możesz, możesz się respić. I to jest pierwsza jakby mapa. Możemy w inne zagrać, czyli na przykład jakby możemy w nowoczesny dom, bo to był drewniany park. Nowoczesny dom to jest po prostu, gdzie mamy tutaj drzwi, oczywiście jeszcze trochę ściany, tam jest, wiecie, dach. A tutaj mamy krzesło i tak dalej, yy, szafie. Mamy oczywiście jakieś Windows, czyli yy, oczywiście okienka. Możemy sobie teraz tutaj wyspawnić i pr yy, proszę, on tutaj leci sobie, idzie na przykład cyk, popycha. Możemy zrobić nowego, który zepsuje nam tutaj to krzesło, na przykład jakoś rozwali. Yy, yy, rozwali, więc no. Więc to jest według mnie fajne. Widzicie, oni to zwalili, teraz mm, wszystko się jakby zapada. Więc to jest trochę yy, słaba gra, ale chociaż można w niej niszczyć rzeczy. Czyli coś, co uwielbiam w grach, czyli niszczenie tego typu. No co.
Mamy jeszcze Backrooms, co miało być niby, że Backrooms, ale wiecie, to leci. <laughs> Mamy Construct, Construction Site, czyli po prostu plac budowy. Mamy Godzilla Globe, czyli no wiem, Godzilla, um, wiecie, Godzilla Ziemia, coś tego typu. Takie dziwne tłumaczenie, ale okej. Rocket, czyli wiecie, rakieta i Moon, czyli wiecie, Moon, czyli księżyc. Możemy sobie na przykład teraz zagrać, nie wiem, Construction Site. Tutaj nawet mamy A I zrobione inne. Inne A I, które może sobie tak idzie. To jakiś chłop trochę dziwacznie go narysowałem. A robi swoją robotę. <laughs> Więc no. To jest mało do zniszczenia tak naprawdę, ponieważ mamy tak naprawdę to tutaj o. Więc no. No nawet to możemy tak. To jest spoko. E, no. Możemy respić multum i tak dalej. To jest super. Możemy tak, możemy też zbagać tutaj. No. Zresetować oczywiście. Możemy tak dużo resetować razy. Ale ja po prostu tutaj pokazałem wam. To może na przykład przejść do Moon. To jest specjalnie dałem flagę Polski. <laughs> Bo wiecie, mam tutaj yy, gwiazdki, które możemy też przewrócić razem z tą flagą. Niestety księżyca nie możemy dzisiaj nawet zrobić tą mapę, bo ja update'uję tę grę i po prostu chciałem wam pokazać, nawet jest zero grawitacji tutaj. I właśnie mm, te globy mogą niszczyć wszystko. Wszystko niszczą, mają małą grawitację. O, nasza flaga spada. Więc no, wszystko jest w sumie spoko w tej mapie. Mamy naszą epicką flagę, którą możemy przewrócić, możemy nią aż walnąć e, o inne gwiazdki. No i super to wygląda. I dzisiaj ją robiłem. Dużo mi nie zajęło, jakieś dwie godzinki robiłem ją. Więc widzicie, bardzo mało rzeczy jest tutaj do zniszczenia, a i tak strasznie długo mi to zajęło. I coś, jedna z moich po prostu ulubionych map to jest Rocket. Ponieważ tutaj mamy licznik, mamy oczywiście jakiś domek, boksy. Które oczywiście też możemy niszczyć, ale no, mamy tutaj boksy, wszystko takiego.
Możemy nawet, jak tutaj zespimy, to możemy podnieść nasze, nasz ten, możemy spełnić, ale widać, widać, że ten licznik się zlicza. I pewnie się domyśliliście, że wy, wyskoczy nam ten. A to jest super mapa, bo możemy tutaj zniszczyć i pyk. Wystrzeliwuje w kosmos. A tutaj w ogóle ten budynek ukradli. <laughs> Więc no, super jest ta gra. Po prostu możecie sobie obczaić ją. Yy, dam prawdopodobnie link w opisie, bo nie przetestowałem, nie pokazałem wam chyba tych dwóch leveli. Jeżeli oczywiście macie tutaj nawet instrukcję, że lewym przyciskiem myszy możecie spełnić te, tych, tych, żeby R, R, żeby resetować levele i P, żeby pauzować grę, prawda? I wtedy możemy jeszcze Bathrooms, to jest najdziwniejsza mapa, którą zrobiłem. Trochę mam zbagowaną teksturę, co prawdopodobnie w następnym update'cie naprawię tą teksturę, bo widać tutaj ten, ale i tak jest spoko. Mamy tutaj kabiny. Możemy wszystko zniszczyć oczywiście. Tutaj możemy między tym, proszę, spada nawet dach. <laughs> Możecie się bawić tą grą. Może dodam nawet różne wersje tych, tych, tych ludzików. Ale to się zobaczy, dlatego, ponieważ teraz dopiero wiecie. Ym, dopiero taka wersja pierwsza, którą i tak niby już y, wydałem tę grę, nie, ale jest spoko. Może dodam właśnie update z nowym tym, że można przełączać. Więc to zależy. Jeżeli wam się spodobała ta gra, to, y, to możecie wejść na itch kropka i o, wpisać Gwiazdek Programmer, na którym robię tę grę. Mm, więc no, robiłem tę grę. I teraz mamy jeszcze ostatnią mapę, w których jest taki zwolniony. I to jest właściwie takie. Tutaj mamy miasto, ale takie dosyć małe, prawda? Dlatego, ponieważ globy mogą, tak ich nazwałem, nie wiedzieć, że to ma kula po angielsku i to, to nie najlepiej brzmi wtedy, ale i tak możemy tutaj te, wiecie, te, te. Chciałem właśnie, żeby to było takie do zniszczenia wszystkie. Może, może być interaktywne. I właśnie te budynki oni mogą przesuwać. Właśnie długa ta gra nie jest, ale a może na przykład zresetować w inny sposób do zniszczenia, na przykład, nie wiem, żeby, żeby poczekać, aż na przykład on zniszczy ten level. Co mu trochę zajmie. Ale właśnie, no tutaj mamy siedem tych leveli i możecie sobie zagrać przed Wooden Park. Wooden Park, nie wiem. Przed możemy zrobić, żeby trzy, spróbujmy, żeby trzy takie te ziomki, no ten se uciekł. Ten to nie wiem co oni, o nie, nie uciekł. Może, może to zniszczą. Nie wiem. Nie jestem pewien. Mm. Ale no, może doróbmy jeszcze jakiś dwóch.
O, może to zarwą. Dużo takich, dużo grubasy jedne, atakujcie. <laughs> Mam tutaj nawet chaina, zrobiłem takiego. O Jezu, widzicie, czapka mu się zbagowała. Ale totalnie zniszczenie. Na, na różne sposoby można, nawet jednym takim, jeżeli ci się dobrze zrobi A I. No tutaj. Bo dwóch nawet takich, co dobre mają. Tutaj górę zniszczyłem, a dół został. Taki trochę, wiecie, most tutaj jest. Um, możemy sobie teraz, nie wiem, mo, może dodam więcej leveli, bo tutaj mam na przykład coś jeszcze bym mógł tutaj dodać, żeby było osiem. Ale nie wiem, mo-, można na przykład tutaj sobie zniszczyć. Pyk, pyk, pyk. Będą jakby co może więcej update'ów, ale zapraszam też, możecie inne gry moje zagrać. Zapraszam do robienia tego, bo, bo są według mnie spoko, fajnie do przetestowania i pracuję nad nową, wiecie. Ale to był po prostu update, gdzie mi dwie godzinki zajęło i dodałem mapę. Trochę polepszyłem grafiki, bo ostatnio yy, polepszyłem trochę grafiki, na czym to działa, że na przykład tutaj już nie ma takich dziwnych sharp edges tak zwanych. Ale no, jak mówiłem, se obczajcie tę grę, bo jest według mnie fajna. Chociaż według mnie, jak, jak komuś się nie podoba, to niektórym nie. Ale ja lub, zawsze uwielbiałem gry, w których można wszystko niszczyć. Udało mi się taką sztuczną inteligencję zrobić. I sobie pomyślałem, że może będą levele, gdzie właśnie będzie się niszczyć rzeczy. Więc wiem, że to nie wygląda jakoś bardzo high, <laughs> wiecie, naj, najlepszy, najlepsza gra, ale faktycznie widać, że to są fajne rzeczy. Możesz niszczyć wszystko. Widać, jak spada wszystko tak naprawdę na początku trochę, ale niech będzie. No, mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi w tej grze. Ma, mamy sobie na przykład moon, gdzie możemy być normalnie sobie tutaj. Te, te, to jest spoko. Na serio. Jeżeli ludzie lubią, jeżeli lubicie o e, gry, w których można niszczyć większość rzeczy, no to to jest dobre. Jak na przykład Teardown, Teardown ma o wiele zaawansowany bardziej level niszczenia, ale ja mam taką grę, którą sobie zrobiłem. Mam nadzieję, że w nią zagracie, link w opisie. Mam nadzieję. <laughs> A, a, a po prostu Glob Smash w takiej stronie jak itch kropka i o. Więc dobra. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnych odcinkach i pa!